To wygląda super klawo, Tom! Jak to zrobiłaś? Grywałaś kiedyś w piłkę w szkole? Fajnie. Jak możemy nauczyć dzieciaczków kolorów? Dzisiaj będziemy mieć wyjątkową lekcję. To jest niesamowite działko kolorów zbudowane przez Toma. Więc dzisiaj będziemy malować kolorami. Cieszycie się? Zatem zaczynamy! Jakiego koloru jest hydrant? Tak, koloru czerwonego. Wspaniale, Sany. A jakiego koloru jest rekin? Wow, jest niebieski. To było niesamowite. Kto chce teraz spróbować? To będzie łatwe zadanie. Spróbuj jeszcze raz. Hmm, może nasze działko się przegrzało? Okej, maluchu, naciśnij jeszcze raz. Co się stało? I co teraz zrobimy, Tom?
Czy teraz musimy sami się pomalować? Jakiego koloru jest Sunny? Ha, ha, ha! Tak jest, Sunny jest żółtego koloru. A jakiego jest Chili? On jest czerwony. Berry jest fioletowy. On nie jest fioletowy, ale już wiemy, kto jest. Tak, Jenny jest fioletowa. Berry jest niebieski. Teraz twoja kolej, Tom. Zróbmy to. Tak, udało się. Dobrze się dzisiaj bawiliście, ucząc się kolorów? Voila! Doskonale, Tom. Ta tęcza jest przepiękna. Hej, Tom. Fajna zabawka. Amber, a co tu robisz? Tom, zobaczmy, co się dzieje na twoim monitorze. A, wraz z nadejściem wiosny wszyscy dostali alergii. Amber też jest uczulona na pyłki, przez co ma alergię i nie może wykonywać swoich normalnych obowiązków.
Ah. Ah.
Wow, tylko spójrzcie na to. Robot Amber. Dzięki temu ty, Amber, będziesz mogła odpocząć, a robot wypełni wszystkie twoje obowiązki. I jak ci się podoba, Amber? Haha, wiedziałem, że to polubisz.
Hej, Marley. O, wygląda na to, że ty też masz uczulenie. Potrzebujesz jakichś leków.
Huh? Oh.
Połknij tą pastylkę, zaraz poczujesz się lepiej.
Yay!
Tylko spójrzcie na te wszystkie biedne samochody. Jerry, jak się czujesz? Grzeczny Jerry, zaraz poczujesz się lepiej. Brawo, wygląda na to, że wszyscy zaraz będą zdrowi. A, jeszcze tylko te dwa małe dzieciaczki. Chodźcie tutaj. Ej, nie uciekajcie, to dla waszego zdrowia. Nie możecie od nas uciekać.
Huh?
Okej, poszukajmy teraz twojego przyjaciela. Gdzie on mógł się schować?
Uh. Uh.
Zaraz, zaraz. Byliście razem cały ten czas. Na pewno wiesz, gdzie się ukrył. Musisz nam powiedzieć. Przecież czujesz się lepiej. I pewnie też chciałbyś, żeby twój przyjaciel poczuł się lepiej.
Hey. Hey.
Tutaj jesteś. Szukaliśmy ciebie wszędzie. Nie masz się czego obawiać. Spójrz na swojego przyjaciela. Jest cały i zdrowy. Zuch! No pięknie. Tom, ty też złapałeś alergię? W takim razie wiesz, co robić. O nie, chyba zaraziłeś naszego robota. Teraz Amber i robot Amber są oboje chorzy. Robot kicha coraz mocniej i mocniej. Musimy go zatrzymać. Hmm, ciekawe co tym razem wymyślisz, Tom? Chcesz zwabić robota na lizaka? Aha, ten lizak to pastylka na alergię.
Whoa!
Uwaga, nadjeżdża nasz robot.
Hmm, wiedziałem, że spodoba się jej ten lizak. A ten lizak to lekarstwo.
Ho ho ho. Hey hey.
Zaraz kichanie ci przejdzie.
Yay!
Doskonale, teraz wszyscy są zdrowi.
Ho ho ho. Mm-hmm.
Witaj, Tom.
Uh-huh. Hey hey.
Jerry, myślałem, że się ścigasz. Nie jesteś w stanie przeskoczyć przez te przeszkody, ale bardzo chciałbyś. Jesteś w dobrych rękach. Hmm, to mi wygląda na koła. Ale co w nich innego?
Yay!
Aha, one mają sprężyny.
Woo!
Jesteś gotowy, Jerry? Pokaż, co potrafisz. Tak jest, Jerry.
Hey!
Yes! Wow! Ale czad!
Oh! Oh!
Przeskoczyłeś wszystkie! Wielkie gratulacje, Jerry!
Hey!
Jerry, Jerry, uważaj na inne samochody!
Oh! Oh!
Wow, mało brakowało do wypadku. Tam jedzie Amber. Jerry, nie powinieneś skakać po ulicy.
Hey! Hey! Oh no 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 no! Eh? Ah!
Jerry, musisz wyskoczyć.
Oh! Oh!
Jerry, zeskocz na bok.
Eh?
Spokojnie, spokojnie, Jerry, wszystko jest pod kontrolą.
Ah!
Oh.
Tom, musisz mu jakoś pomóc się zatrzymać. Jerry, spokojnie, zaraz cię zatrzymamy. Tom, czy masz już jakiś pomysł?
Yay!
Mam nadzieję, że to podziała. Jeremu jest coraz gorzej. Jerry, trzymaj się!
Oh. Hi.
Ten pistolet strzela galaretką. Tom rozprowadzi ją po jezdni, a ty tam skoczysz, Jerry. Dobrze? Jesteś gotowy?
Uh.
Teraz wskakuj na to!
Oh. Huh? Mm. Yay!
Jest! Udało się! Haha, Jeremu bardzo się podoba twój pistolet, Tom. O, Tom załadował go wodą. Prima aprilis, Jerry.
Heyo.
Hej, Ben, możemy ci jakoś pomóc z tym siankiem?
Mm-hmm.
Już dobrze, Ben. Jestem pewien, że Tom zaraz coś wymyśli.
Wow, laser powiększający?
Ha ha. Hmm. Hey.
Dalej, wypróbuj nowe, większe koła. To jest super klawe, Tom! Uczyniłeś Bena silniejszym.
Hey!
Jaki masz pomysł, Tom? Chcesz, żeby Ben i Marley się ścigali?
Wey!
Zobaczymy, kto przyniesie więcej bel siana do stodoły. Gotowi? Na trzy. Jeden, dwa, trzy, start! Runda druga.
Mm-hmm.
Runda trzecia. Wygląda na to, że ktoś cię dogania, Ben. Ben, jesteś pewien, że dasz radę przenieść te bele sianka na raz? Och, y, zaraz zakopiesz się w błocie, Ben!
Oh.
Tom! Marley! Ben jest w tarapatach.
Huh. Hmm. Hey.
Pomóżcie mu!
Oh. Mm.
Marley, możesz przesunąć te sianko na bok?
Mm-hmm.
Tylko ostrożnie.
Uh-huh. Uh-huh.
Doskonale, Marley. Teraz twoja kolej, Tom.
Uh-huh.
Ostrożnie, Tom. Lina się nagrzała i może pęknąć.
Ho ho.
Użyjesz lasera?
Mm-hmm. Hey. Ha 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 ha. Mm-hmm.
Yeah.
Oh.
Mm-hmm.
Świetna robota, przyjaciele! Może zrobimy przerwę?
Hey-oh. Hey. Hey. Mm. Haha. Hey.
Bawimy się w chowanego!
Uh-huh.
Yay! Ho ho ho!
Hej, Carrie, co się stało? Ach, widzę, masz kłopoty z przygotowaniem na imprezę urodzinową Bena. Maszyna do robienia ciasteczek?
<laughs>
Ta impreza będzie wspaniała!
Mm.
Świetna robota, Tom!
Hey.
Dzisiaj mamy urodziny Bena! Wszystkiego najlepszego, Ben! Wspaniale, Tom! Wszystkim smakują twoje ciasteczka.
Yay! Uh-huh.
O nie, coś się stało z naszą maszyną.
Huh? Hey.
O.
Hi. Ah. Mm.
Tom, uważaj!
Mm.
O!
Uh. Oh. Hey.
Zgadza się, Tom. To może być przyczyna problemu.
Ha ha.
Ooh.
Haha, świetnie, Tom.
Yay!
O nie!
Mm. Mm. Oh. Hey.
Tom, bądź ostrożny!
Ooh. Ooh. Mm. Way.
Ten wielki młot powinien naprawić tą usterkę.
Mm. Ha ha. Ah. Uh.
Tylko jak zbliżymy się do tej maszyny?
Uh. Ha ha. Woo.
Dzięki, Billy.
Yay!
Haha, głowa do góry. Później zjesz więcej ciasteczek.
Oh. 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 Mm. Eh, eh. Oh. Oh. Woo. Ha ha. Yay! Oh. Oh.
Wszystkiego najlepszego, Ben. Brawo, Tom. Uratowałeś urodziny. Hej, Tom.
Heyo.
Czy to na Prima Aprilis?
Yay! Oh.
O, cześć, Billy.
Uh. Huh? Oh. Mm-hmm.
Edna zrobiła ci dzisiaj psikusa? Hmm, ciekawe jak moglibyśmy się im odwdzięczyć.
Hmm.
O, a co tu mamy?
Hey, hey. Uh-huh. Mm. Mm.
Ramię do rzucania ciastami? To będzie idealne! Dane i Edna ciężko pracują. Haha, weźmiemy ich z zaskoczenia. Strzał w dziesiątkę!
Oh. Huh?
Haha, teraz pora na Ednę.
Hmm.
Haha, ale zabawa! Ten żart był nie dość, że udany, to jeszcze bardzo smaczny. O, Billy, nie sądzisz, że już wystarczy? Chyba mają tego dość. Tu chodzi o dobrą zabawę. Edna, Dane, uciekajcie! Szybko jedź za nimi, Tom. Billy chyba za bardzo się wczuł i przestraszył swoich przyjaciół. O nie, chyba ta maszyna się zepsuła. Billy, co ty narobiłeś? Ale bałagan! Tom, musisz coś zrobić. Już dobrze, przyjacielu. Tom się tym zajmuje. Dalej, Tom, uda ci się. Tak, maszyna naprawiona. Hmm, i co teraz zrobimy? Jak to wszystko posprzątamy?
Hey, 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 hey.
Odkurzacz? To świetny pomysł. Posprzątajmy ten bałagan. Już dobrze, Billy. Wszyscy czasem popełniamy błędy. Wiemy, że jest ci przykro.
Baba.
Edna, Dane, czy wybaczycie Billiemu?
Mhm.
Mm.
Aha.
Oh.
Eh.
To świetny pomysł. Posprzątajmy wszyscy razem.
<laughs>
To było ostatnie ciastko.
Hey.
Hmm.
One lecą w waszą stronę? Nie. Haha, to wszystko dla nas. Smacznego!